Jeszcze będzie normalnie, normalnie.
Wznawiamy, odpalamy po kilkuletniej przerwie kanał Jeszcze Będzie Normalnie, kanał YouTube'owy, kanał parapublicystyczny, który ruszyłem kilka lat temu, ale później zatrzymałem i w tej chwili do niego wracam. Te stare rozmowy sprzed lat można ciągle obejrzeć na kanale Jeszcze Będzie Normalnie na YouTubie, a już od przyszłego wtorku, od najbliższego wtorku ruszamy z nową serią. Kanał będzie funkcjonować w następujący sposób. We wtorki od godziny dwudziestej spotkania na żywo online z gośćmi, a pomiędzy wtorkami będę wrzucał w miarę potrzeby i w miarę rozwoju okoliczności takie krótkie felietoniki, wideo na różne tematy. Nie tylko polityczne, nie tylko polityczne. Oczywiście od polityki nie uciekniemy, ale na świecie jest cała masa tematów, o których warto rozmawiać, a które nie są tematami politycznymi i tego też się będziemy trzymać. Ważna wiadomość jest taka, że już w najbliższy wtorek o godzinie dwudziestej pierwsze spotkanie live na kanale Jeszcze Będzie Normalnie. Spotkanie pytań i odpowiedzi Q and A. Od godziny dwudziestej będę odpowiadał na wasze pytania, jakie będziecie mogli zadawać na kanale YouTube i na profilu Facebooka Jeszcze Będzie Normalnie. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania w miarę wyczerpująco, precyzyjnie, dokładnie. Co wam być może pozwoli zapytać mnie o rzeczy, które zawsze chcieliście spytać, a nie mieliście okazji, albo nigdy nie chcieliście spytać, a, a akurat macie okazję. A y, dla mnie to też będzie możliwość zapoznania się z tym, co tak naprawdę was interesowałoby w tym kanale i co chcielibyście y, tutaj zobaczyć i jakie tematy chcielibyście, żebym poruszał. Reasumując więc, najbliższy wtorek od godziny dwudziestej spotkanie pytań i odpowiedzi, a później w każdy kolejny wtorek również od godziny dwudziestej spotkania live online z gośćmi, a dodatkowo będę wrzucał rozmaite jeszcze bonusiki w tak zwanym międzyczasie, który oczywiście, jak wiemy, nie istnieje. Do zobaczenia i do usłyszenia w najbliższy wtorek o godzinie dwudziestej na kanale Jeszcze Będzie Normalnie.